TERMOTON Owczary!
Przede wszystkim dziękujemy za zaproszenie firmie TERMOTON Owczary na, na targi. Spotkanie odbywa się w fajnej atmosferze, bo kibice odwiedzają stoisko, pytają się, jak forma przed rozpoczęciem rundy rewanżowej. Życzą nam awansu do, do pierwszej ligi i na pewno cieszymy się, że, że dużo kibiców przychodzi, żeby zrobić sobie zdjęcia, autografy i, i na pewno fajnie przed, przed pierwszym meczem spotkać kibiców na, na targach z firmą TERMOTON Owczary.